Ładny bardzo.
Wiem, że jestem ładny bardzo, dzięki Grzesiu, ale nie, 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 do mnie nie podbijaj. Elo się, Mandero, Gargulec, wjeżdża na rejon, witam serdecznie w tegorocznych, tegotygodniowych rozgrywkach ze wspaniałymi supermocami, ze wspaniałymi kolegami, siemano Damian, yy, siemano P, Natural, siemano Andrzej, którzy są w przeciwnej drużynie.
Siemano.
Dzień dobry, dzień dobry.
I siemano Gracjan, siemano Rysiu, siemano Gargulec, którzy są w drugiej drużynie.
Cześć.
Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć, cześć.
Znowu jakiś miks wyszedł. Jak on działa? Nie wiem, jak zadziała, ale pamiętajcie, załatwiłem na te wspaniałe rozgrywki olimpijskie, igrzyska ym, supermocowe sponsora specjalnie, dlatego korzystajcie z tego wspaniałego kodu, który tam wyskoczy, opędzlujcie ze skiny, albo chociaż użyjcie kodu, będę wdzięczny, będzie super. Teraz puszczę wam wstaweczkę, a po niej zagramy sobie wspaniały meczyk supermocy. Będzie jeszcze reset, tak? Pyk, pyk, pyk.
No, no mogę dać.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Skinplace. Skinplace pozwala nam sprzedać lub kupić skiny natychmiastowo. Aby sprzedać skin, wystarczy zalogować się przez Steama, wybrać skiny, które chcesz sprzedać, ustawić metodę płatności i voila! Najlepszy kodzik G R L daje wam dodatkowe dwa procent bonusu przy pierwszej transakcji. Sam czasem korzystam ze Skinplace, więc mogę serdecznie polecić. Bardzo mi się podoba ta opcja weryfikacji ofert na Steam, przez co się nie zachmęcisz tam przy wysyłaniu oferty. Sama transakcja zajmuje tylko kilka minut, wiem, bo sam korzystam, sam sprawdzałem, także polecam. A teraz zapraszam na odcinek.
A po co nam reset? Przecież możemy grać.
To res...
Dobra, i już, już proszę resetować, już jesteśmy na
Nie.
No dobra.
serwisie. Mam nadzieję, że nie wstawię losowo tej wstawki, tylko w ten wymarzony moment.
Aha.
Nie, nie, bo ja tu jeszcze ogarniałem sprawy, wiesz, sponsorskie, nie, bo nam deala utną, nie? I nie będziemy mogli chodzić w sportowych koszulkach.
Mieliśmy trzy natychmiast taki.
My mieliśmy natychmiast taka, już nie mamy.
Bez sensu, bez sensu się wydarzyło.
Dobra, lecimy. Walimy ich tak, pier...
Nie wiem.
Kurwa, musiałem na Pevora akurat trafić. Przepraszam, panie sponsorze, to się wypika.
Tepnął się we mnie, człowieku.
Dobra, już przejebane. Patrzcie, Pevora idiota, jaki ma celownik. Zjebnięty jakiś ten człowiek.
Przestań strzelać, człowieku.
Rysiu, robisz go? No chuja,
Kurwa, trafić nie mogłem.
Wychodź tu, kurwo!
to ciebie robisz. Będzie mecz szybki, krótki, toksyczny. Przepraszam was wszystkich, widzowie.
Nie no, chuj tu.
No już widzę, co się będzie działo.
No, mi się, po, mi się pojebało w dupę.
Nie, nie będzie, bo dymamy tutaj.
Ale żeś wleciał na tym noclipie.
O, ty dymasz.
No przecież się nie dało tego gówna zabić.
No nie umiesz, to zabiłeś prosto jak...
Ale jak naturalnie, wiesz, nie pierdolisz. Kasa, auty.
Powiem tak, Fibonacci.
Tu tek odda, tu nie gra się linią.
Fibonacci. Tak, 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 te, te cici, te
Tak, tak, tak.
Dobra, to
cici.
Tek, tak, tek, tak.
gramy tak i jazda.
Te cici, te cici.
Gramy tek.
O
Dobra,
Dobra.
kurwa no!
Dobra, wjeżdżamy, po prostu
A...
Wjeżdżamy, wjeżdżamy, no dawaj na tego psa.
wjeżdżamy.
D M G tam na longu strzela z jakiegoś gówna.
<laughs> No to chodź z powrotem tutaj, co?
Repliksa.
Pierdol się. Nie będę na
Kurwa cwelu, ale nabrałeś się na tego, nie?
Nie, bo patrz.
Ej, jest dwóch na respie, dwóch respie, tam gdzieś wyjebałem.
Dobra, to jest G G po jednym peworze.
Kurwa jest. Dobra.
Kurwa.
Nawet nie musiał wybuchać.
<laughs> Nie, nie, nie strzelałem Michał w niego, bo od razu sobie biegłem, zobaczyłem, czy broń ma w łapie.
Kurde, musiał. Ja znowu na Pevora trafiłem, no ja lucky.
I tak jak, jak, naje, jak najedziesz w ogóle na replikę, to też nie ma czerwonego, to replika, no.
Nie podświetla na czerwono.
Ma to sens.
O! O!
O.
Ba, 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 ba!
Bałdegina, Bałdegina, Bałdegina!
Piwka, kurwa, że na kurwa akurat na tego kurwa
Wal go w kaskiet.
<laughs>
buraka musiałem trafić.
Mogę...
No kur...
Dwóch, dwóch, dwóch.
Pierdalam cię, Michał. Nie chce mi się z tobą walczyć.
Uciekłeś, boisz się dymu?
No jest tutaj na sajcie, na
Dobrze, dziw,
Jeszcze
sajcie, za tobą, za tobą.
dziwka...
jeden tam był, jeszcze jeden tam.
Ja pierdolę.
Kurwa, jak on wjechał tu?
Dziwka miała pięćset H P, nie?
Wjechał.
Czy ileś tam.
No miałem i nie mam.
To jest dobra mapa, to jest dobra mapa na teka, chuj.
Kinderbały.
<laughs>
<laughs> Zdążyłem.
Ja pierdolę.
Mi się kurwa w kamerce.
Ja nawet nie strzeliłem w ciebie, bo odpaliłem nieśmiertelkę, nie? A ty cyk.
Kamerkę mi. <laughs> A mi się w kamerkę zajrzał jebany pies.
I go nie ma.
<laughs> Kurwa. Śmieszne to było. No widzowie, no szybki meczyk będzie, bo ja mam dwóch kurwa młodych talentów kurwa akurat u siebie.
Będzie dobrze.
Dwóch na A, standardowo.
Ducha, dobra.
Jeden B.
No i po Rysiu.
Kurwa, dojebał mnie.
Ale ten niedobry gra jak Gracjan, co?
Ja cię tu podsadzę może, co?
Najlepszy.
Zobacz, wejdź se tu.
Myślę, że jest dobry pomysł widzowie, kurwa, bo... To pierdolę.
Kurwa!
To niezła kurwa podsadzka z
B.
Ale oni tak, ta mapa jest taka krótka jakaś jebana.
fiuta, kurwa.
Kurwa! Się Zeus jebany,
Blaku!
Kurwa, jakbyśmy
kurwa, Zeus.
A.
się nie podsadzali, byśmy zabili tego jełopa.
Ale Piasek, oni dwie
Oni się tam podsadzają, wa, <laughs> wa,
Dobra,
sekundy tutaj są.
wa, walą się w kiszkę.
chodź.
Dobra, kurwa, gram P dziewięćdziesiąt, jebane.
trzydzieści trzy damage mam. Dobra, ja troluję, kurwa, nie będę grał, bo nie
Podsadzają się tam w pakeje, kurwa.
Gram P dziewięćdziesiąt, Boże.
kierują mnie. Ja tak nie umiem.
Graj se
Niesamowite, kurwa.
To za gówno.
co chcesz. O, wypierdol mu jeszcze coś.
No.
Dwóch pod B uderza, kurwa, jeden na respie.
Radar z wrogami miał, jak coś, Michał.
To już nie ma.
To idę się zabić i kontynuuję, że oni radar.
Nożnik obrażeń D M G. Dodatkowy skok i ciasko. D M G oczywiście na longu.
No i zaraz będzie jakiś raszujący tu, kurwa. O, jest, raszujący.
Będzie, będzie.
Nożnik, nożnik. Dawaj go!
Wal go w bęben, tylko wal go w bęben.
W B S-ie jest, Nejda będzie rzucał.
Daj mu!
Klasyczek.
Daj mu!
Tutaj jest, w rogu.
Bębeniaka.
A nie, na B S-ie. Ucieka do środka.
Dobrze, dobrze, porobiłeś się jak botów.
Ta dziwka poszła?
Jest, jest, prawej.
Ja pierdolę, nie
Jest dziwka, jest!
Dobrze!
wierzę.
Ja pierdolę!
Nożnik tak miał dupek. Ty co wy robicie? Halo?
Jak z kurwami.
Aj.
Na farcie, na farcie.
Kurwa!
Ajajajajaj.
Dygas tam wami, kurwa, jak dziwkami lawirował.
Ty, ale dobrze ty zagrałeś. Dobrze zagrałeś, stary, nie?
To prawda.
No jeszcze tego powinienem dojebać,
Niesamowite.
Nie
Bo no,
kurwa.
powinieneś.
mogłeś, miałeś szansę, stary,
Nie to.
Nie, już nie mogłeś, no.
ale...
Znaj swoje ograniczenia, człowieku.
Lacici.
Ja,
Kurwa, jeszcze taką od
O.
stary, tu jest sky is the limit, kurwa.
mi kurwa dać, jak mam fulla. Kajen? Jest limit? No limit tam ma, kurwa. Limit już psychiatryku na...
To gdzie oni są?
Dojechał, dojechał, dojechał Mida, dojechał Mida tam oda.
Tamagotchi był na midzie.
Kurwa, odrzucające pierdolone już mnie tak... Tu nawet nie chodzi o to, że to przeszkadza. To jest ten problem, że ty w szoku dostajesz, co się dzieje.
Kurwia.
No i ja pierdolę!
Graj na tym y, A.
Widzowie, będą dwa mecze, bo w sześć minut to nie będzie odcinka.
Ale to ma patero.
No to ma patera, no.
Odrobicie.
Ma pat...
Ale to jeszcze D M G się musi obudzić.
Ma patki!
Tutaj tylko P dziewięćdziesiąt się opłaca grać.
Tak. I tek, i tek, tek, tek,
Nie, T K.
O.
tek.
O, tak, tak, Peworek,
O tak, o.
Ty, co tu się stało?
tak, pokazuj.
Co mi podświetliło? Nie, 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 nie.
Tak, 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 tak.
Nie, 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 nie.
Pełna pizda, co?
A jak?
Tu najdzik.
Ale jadą dwóch.
Koczkodana ich, murzyn, koczkodana.
Kurwa mać, jaki fart pierdolony. Albo jakaś, aha, redukcja.
Obiłem go trochę, ale...
Co? Gdzie oni kurwa?
Gdzie jest ten kurwa D M G jebany?
Pevor była tej długiej oda.
Gdzie oni kurwa są?
Tu jeszcze jeden był, chrupek plecy nam dojeżdżał.
Aha, oni do, dojazd zrobili, okej.
Uważaj, będzie klikał w Kindybała znowu.
Aha, jest, jest na besie, jest na besie.
Nice.
Okej, kurwa, jego mać!
No, nice fart.
Ale odpierdol.
No ale ten mnie tylko kliknie, no.
No kliknę cię, no i co?
A nie klikaj, Pevor, bądź
Dawaj P V P, kurwa.
O, o,
honorowy, bądź honorowy.
Klik, nie, klikaj kurwę, klikaj
o, o.
Klikaj,
kurwę.
Kliknę, kurwę,
kurwę!
On...
kliknę, jak śmiecia, jak śmiecia.
Dawaj P V P.
Masz dziesięć sekund.
O za psiak będzie teraz.
<laughs>
A chuj do dupy.
siedem sekund. Ostatnie słowa jakieś, Chrupek?
Wyjebał se flesza na ryj.
Chrupuś. Chrupuś, powiedz co chcesz.
Żeby nie widzieć swojej...
No kurwa, dawaj P V P.
<laughs> Tak, o pięć koła jeden na jeden.
<laughs>
Dobra, pięć koła jeden na jeden. Wygrałem.
Pierdolę.
<laughs>
dziewięćdziesiąt trzy w dziesięciu.
To za parszywiak ty.
Kurwa.
Ale Jumanji, kurwa.
Widzowie, mam plan, kurwa, sprytny.
Manji, Jumanji.
Daj ty honor, człowieku.
Michał będzie dojeżdżał, idę go zniszczyć teraz. Wiesz to pak.
Sprytny, kurwa, plan, tylko się zgubiłem, gdzie jestem na mapie.
O kurwa, dobra, patrzcie to.
No.
Lecisz, lecisz.
Kur... Aż mi jednorazowa spadła, takiego klika
<laughs>
<laughs> Kurwa, był, jest tam jeszcze jeden.
dojebałem.
Ja pierdolę.
Amo, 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 amo.
Amo, amo, amo.
Ta jebana! Ty gospoda.
Jeden tu gdzieś był.
No też mi się wydaje, że on gdzieś tu był, ale chuj.
To był Michał gdzieś, o. Kurwa, amo, amo, uważaj!
Tam na dole był?
A, był, był.
Rozjeb mu łeb.
Jebać, pasuje.
A, postrzelaj ze statusem, no.
<laughs>
A, kurwa!
Kurwa, tu gdzieś mówię, gdzie on się mógł schować, chujec?
Michał, jakbyś, jakbyś nie dał granata, to byłby w szoku, bo on patrzył dwie pozycje naraz.
No ale musiałem, bo żeby patrzył jeszcze, że tam mu nie wejdę na smołka, nie? No, no i, i, i,
Kurwa, ale Lipton tu jest na tej mapie.
No jest kapisiak.
Kapisiak.
Don Kapiszon.
Jaki lip!
O, zajebiste mam.
E, mnożnik i moduł.
A, bo mi dziwka wyłączyła oczywiście.
Dawaj, wjazd robimy tu.
U mnie czysto.
Normalnie tako?
Normalnie tak o.
Mogę to rzucić?
Pod B będzie grane. Dobrze.
Kurwa, i ammo wyłączył, wiadomo.
<laughs>
Dobra, jestem, musiałem.
Jednego psa zabrałem ze sobą.
Ja pierdolę, chrupek, co ty grasz?
Kurwa mać.
Kurwa, tu był, tu.
Musiałem otworzyć drzwi.
Dobrze, kurwa, że powiedziałeś o tym, amo.
<laughs>
No, ale Pevora przynajmniej wziąłem, nie?
No ale dobrze powiedziałeś, no.
A tak.
Bo kurwa, ja bym nie, nie, nie zauważyłem. Bo to wyskakuje w lewym dolnym, a on nie zauważył.
To stanowe.
A, bo to tak...
Harasimy.
La cici.
O, dobre mam.
O, zajebiste mam.
Na tragedii.
No masz zajebiste D M G, trzymaj się.
<laughs> Co, za co dostaniesz, to zabiorą, kurwa, nie?
No ta.
Dojeżdża jeden longa chyba.
Kurwa, co ty?
Aha, dobra, elo.
Rysiu dobrze, Rysiu dobrze.
Człowieku.
Mam pakę jak coś.
Nie masz, nie masz.
Dobrze, Rysiu, dobrze.
Już zajebali ci, Rysiu.
Ty wiesz, kurwa, stary.
Ja ci, Rysiu, podpowiadam, gdzie oni są.
Gówno mogą zrobić, stary. A dobra, no, mogą jednak. Mata naturalowska zawsze musi się przypierdolić.
Rysiu był tu koki, niestety.
Chciałem mu kosę wpierdolić, ale mówię chuj nie, bo kurwa mi nie wyjdzie oczywiście.
Tu koki player.
Oki ten natural opierdala, stary.
To twój czy nie twój?
Kurwa mać, jebany cwel, kurwa shifciarz zajebany, Kornel Kucacz.
Myśli?
To jest plecowicz taki.
Ale oni czekali jak bolo z gazą, to za chłopy.
Plecowicz. No, drugi raz na plecy wlazł.
Plecowi.
Pierdolona mała kurwa składająca się, kurwa Mohikanin.
Plecowi. Kunekun, Kunegunda, kurwa, Kunegunda.
Kunegunda pierdolona. Mandaryna z dupy wzięta.
<laughs>
Leżysz.
Dopiero teraz.
Dzień dobry.
Ale w pizdę dostałeś dejda mocno, nie?
Za sześćdziesiąt, bo on daleko spadł.
Fucking murzyn na besie.
Dobra,
Krążę
Kurwa, mówiłem
wracam.
wodę.
ci!
Ale wracam.
Przeżył, przeżył. Jak ma zombiaka, to w pizdę jest mecz.
Wrócił gej. Ta ma zombiaka pewnie.
No.
Nie ma, nie ma.
Przecież Rysiu plecy może mieć.
Śmieć jebany.
Rysiu może mieć plecy jakieś.
<laughs> I ten jest gdzieś schowany.
Dobra.
Jeden gdzieś tam pod schodami, chuj wie gdzie on tam siedział. Drugi zombie, nie wiem.
Wyparował stąd.
Palaka na początku wcześniej dał tutaj pod B, ale nie wiem, gdzie on jest teraz.
Ja całą mapę obiegam, więc nie widzę go.
Obiegaj, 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 bałdyginiarz.
Szukaj tej gnidy, kurwa. Jest, tam gdzie mówiłem.
<laughs>
Jest, kurwa, minąłeś go. Brama na B.
Minąłam.
Brama był na B.
<laughs>
Nie ma, kurwa.
Kurwa mać, musiał ten
<laughs>
Dobrze.
przyjść pierwszy, no.
Nie ma zabawy, nie ma, dobrze, kurwa, udało się.
Ajajaj.
Ale jakaś technika to była, bo ja bym nie wskoczył tą skrzynkę, ten zombie.
No nie.
Ale jak ty go tam, kurwa, minąłeś? Mówiłeś, że sprawdziłeś to wszystko, a on mi nagle...
Ja go puściłem, ja go puściłem. Ja obok niego przeszedłem.
Gdzieś musiał się skitrać.
Już połówka jest widzowie tej. A, no, czasowo nieźle. Chcecie dropa?
A, weź dropnij, no.
No drobniej nam.
Kurwa, kurwa, kurwa.
Walę go w kindbała.
Dobra. Ej, kurwa! Z góry tam napierdala, kurwa. Podsadzili się, kurwa.
Celownik zabrali.
Trog- Troglodyci.
Co ty gadasz?
<laughs> Ja
Nie?
Ja pierdolę, Pevor, jebać cię do spodu, kurwa.
pierdolę.
Ciebie dwa razy jebać.
Jebać cię, kurwa.
Kurwa, jeszcze tu był.
Wleciał gdzieś na górę, kurwa, co jest?
Tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest.
Nie dało się, panie.
Jest? Ała. Dwóch zabiłeś, Michał.
Ja się w chuja zrobić, kurwa.
<laughs>
<laughs>
Ja wiem gdzie, kurwa.
Chyba ich kurwa w quattroporte, kurwa.
Ja pierdolę, ale... Ale kurwa, oni tak szponcą na łoku, że to chuj. Jak ja patrzę, kurwa.
Tu jest jebany.
Ja bym kurwy dostał, jakbym naigrał. Nie przewidzisz, kurwa, co oni robią.
<laughs> Ja pierdolę. Na longu był.
Da, no, jest, no.
Tam na tym, tam gdzie zawsze D M G wychodzi.
Na mostku, na mostku.
Walko w kindbała, stary.
Która jebali cię kurwa w karkonosza, wiesz?
A ciebie jebali, kurwa, w kiszkę.
Karkonosza cię jebali, kurwa.
Kiwi.
Poru bara, kurwa, i tyle.
Jesteś taki, kurwa, głupi.
No, natural, mądry, piękny umysł.
No.
Jebany, co?
Tutaj, kurwa.
Ale jak się próbować tam wjebać.
Nie no, bo czas się jebany pies ustawić, no. Kurwa, całą mapę.
Ale tu trójaka się kręci, kurwa, i chuj.
W trójaka to cię jebali, pedalek.
No jest wysoko, jest wysoko.
W trójkącie, kurwa.
Naturalko wygląda tak, że on co, co dwie godziny pisze, że kogo jebali w co, kurwa, nie?
<laughs> Tak, tak.
To jest, kurwa, to jest konfa u naturala.
Ej, kurwa mać.
Z naturalem. Kurwa, gdzie my jesteśmy tutaj?
Oni będą szpącić w tero, będą szpącić.
O, będzie szponcone, no.
Dobra, tu zostawiam na razie paczkę.
Replika, replika, uważaj.
Uwaga, replika jest, no.
Pevor, Pevor, to jest Pevor.
Wyłączałem celownik, wyłączałem celownik.
Kurwa!
A dostał pizdę
Dobrze,
Dwóch, dwóch, dwóch
leszcz jebany.
Michał, kurwa, jazda z tym
jeszcze!
O
kondomiarzem.
Wal w replikę, wal w replikę, proszę!
kurwa, ale... Dobra. Dobra, tylko ciężko, ciężko będzie tu.
Kurwo jebana.
Dyga po jajach!
Na blisko, na blisko, wal go.
O kurwa!
Rykoszet, kurwa!
O kurwa, dwóch jest
<laughs> Nie chciałem ryzykować.
Rykoszet.
Ale ich...
Ja byłem, ja byłem za skrzynką i mi w pizdę najebał.
O.
Dobrze, kurwa, dobrze. Wallhacka masz jeszcze.
Kurwa, stoi gdzieś, kurwa, jak burek, kurwa, nie wiem, nie, nie, nie zrozumiałem tego, co się stało ogólnie.
Co ty miałeś, Dugas? No dobra, okej, okej.
Rykoszet, kurwa.
Rykoszet, rykoszet.
Ale mecz zaczął iść dopiero jak ja pod A poszedłem, podszedłem, poszedłem.
Kinderbały.
Pogramy.
Okay. Dwóch B jedzie, je, nie, jeden B, jeden mid.
Już dwóch B jedzie, kurwa, ty pierdolisz.
Tak.
Wszyscy jadą. Ukradł mi bronię, kurwa.
Kurwa, cfel! Ja myślę, że do Pevor się wceluje, a do kurwa małpa jebana.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden tam.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ja bez broni byłem.
O wy kurwy jebane. Ale wam daję, co?
A gdzie był, gdzie był ten? A, tam.
A,
No widzowie, no ciężko jest, to nie chodzi, że Pevor ich niesie, bo zobaczcie, taki super że tyle fragów to Pevor, kurwa.
Jebany szponciciel. Jebany szponciciel Rysiu Peja, kurwa.
Ciężko, ciężko.
<laughs>
No, sraka jest.
No kurwa, ale jak kurwa dobra, kurwa, weźcie mi tego debila. No weźcie go, kurwa.
O, witamy.
Weź, kurwa, nie wiem, we, weź, kurwa, weźcie mi go.
Nie, graj se z nim, kurwa.
Lecimy, lecimy.
No karencja to jest jak chuj granie z tym chłopem, kurwa.
Kurę ma.
Tu skraca, skraca jakiś, kurwa, rolkarz pierdolny.
Jeden minut.
Kurę ma.
O, trafiony.
Kurwa, dwóch mnie dojeżdżają małpy, kurwa.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Cwaniaczek z...
Ja pierdolę, łącznie sześćdziesiąt I Q mnie dojechało.
Cwaniaczek z no recoilem, kurwa. Wypierdalaj.
A, znowu recoilem, kurwa, dostałeś pizdę, dostałeś, no.
Jeden czterdzieści, drugi dwadzieścia.
Ty chłopie z digla strzelasz, nie poprawisz.
Dojechali mnie!
Dobrze.
No to pomyśl, kurwa, gdzie
Dobrze.
Kurczaka ma flak.
mogą być.
Ma flak kurczaka. Ja pierdolę.
No, ja pierdolę, nie mogę trafić.
Co to kurwa kura, ja jej nie widziałem.
Kurwa mać! W końcu naturalowi to
Mu, Murzyn
Ja pierdolę.
wyszło, nie?
Murzynowi drugi raz wyszedł nóż na kurę, kurwa.
No bo miał tylko głowę, kurwa, to mu
<laughs> Tylko
Tylko głowę miałem.
wyszedł.
głowę miał.
Pierdolę. Ej, czaicie, kurwa, że Rysiu ma no recoil i wali po klacie, kurwa.
Szarańcza dojechał. Znaczy ten recoil to jest akurat tak, ja też zapominam o nim. Nie śmiej się z Ryśka.
Chuja jest, a to to jest główna moc.
Masz go sakacza ci.
Tylko kurwa, wiesz, no chłop ma kurwa, on ci rewolwer kurwa kupuje, no i co masz kurwa sobie
Ale
A, ja myślałem, że Rysiu to ją kur...
pomyśleć, że on gra na poważnie, kurwa?
było dobrze.
No dobrze
Było
Tylko nie
było.
dobrze.
trafiłem w głowę przecież naturalowi.
Oni sobie dojechać lubią. Natural, widzę cię. Mówiłem, kurwa, wyjebany pies dojedzie.
Mam go.
Wake up.
Dziś Mida dojechał, ja nie wiem, gdzie to jest nawet, kurwa.
Jest.
Ała.
Idę po prostu przed siebie.
A kurwa, jebany.
Dobrze.
Jeszcze, jeszcze na tym longu jest.
Dobrze, pies.
Kurwa i tutaj
Dobrze.
Chcesz
Dobra,
stoi wali.
to? Chcesz to?
jeszcze jeden tu jest.
A Michał się kurwa zrespił.
Uuuu. Do kogo tam strzelasz?
Jest w sajcie.
Ja go robiłem coś tam jednego, nie?
Czemu?
Kurwa, tu nie wiem, co się dzieje, szczerze mówiąc, kurwa. Jestem w ciężkim, kurwa, szoku.
Ja też.
Jest taka pizza znowu.
A dobra, kurwa, myślę, że Rysiu jeszcze żyje, kurwa, to Rysiu nie żyje.
Nie no właśnie, kurwa, nie. Skrzesiłem się i wyjebałem się.
Kurwo jebana.
Ała, <laughs> mój syn.
Dobrze, kurwa.
Naprawdę.
I weź semkę podnieś go, ładuj.
Nie no, graj scoutem, no, graj scoutem. O, Digla podniósł.
Kurwa, i on no scope jeszcze gra!
Kurwa!
Widzowie, nie da się, kurwa! Dobra, ja mogę grać z Rysiem, ale weźcie, kurwa, Gracjana!
Ty, Pevor, ja trzy razy przez tego skauta trafiłem.
No dobra, fajnie, kurwa, no trafi się często, no jak się coś tam nie klika, ale kurwa, ty trolujesz, chłopie.
Minus dziewięćdziesiąt dziewięć dostałem.
A jednego fula nie zagrałem, bo pier... pierdolny pieniędzy nie mamy nigdy.
Ej, zajebiście było, no co,
Ej.
Ja, ja też gram cały czas, kurwa, eko, nie?
co ci mogę poradzić?
A to takie full z chuja, full z chuja jest kręcony.
Pompuj go.
Nie wiem, co mam robić nawet, kurwa, ja się na mapie gubię.
Kurwa, milion życia ma chłop.
Dobra, starczy.
No, dobra.
Jeszcze dwóch to było.
To w Kindybała ich bierzemy, no spokojnie.
Ała, rozjebali mnie.
Jeden.
Dostałeś coś tym Gracjanem?
Ej, kurwa!
Dostałem dużo.
Kurwa, nie zdążyłem kliknąć nawet, tyle headów mi wyjebali naraz.
<laughs>
Dostał to Blackus. Blackus jest tak spompowany, że...
No, no, no tak, no bo go codziennie pompują, kurwa. Maczaniaka.
Czekacie, czy co, kurwa? Czy dojeżdżacie, czy sprawdzacie mapę?
Tam.
Tutaj.
Kurwa mać!
Dałem
Ja czekałem,
Jaki...
to.
aż wy, kurwa, tam wiesz.
Ej, ja widziałem jakiś cień skakający.
No D M G.
Bo on skacze gdzieś po mapie, kurwa.
Aha.
<laughs>
Szmata jeba.
<laughs>
Potrzebuje ktoś? Masz, Michał.
Gdzie mi?
Ale to są ja, kurwa.
Nawet mój, kur... nie. Ty, to mój jest, kurwa. To jednak grałem fulla.
O, o.
Dobra.
Wypierdalaj z tym kurczakiem. Ukry... I ukrycie celownika mają.
Szmato jebana, pierdol się, kurwa.
Ukrycie celownika jeszcze mają, pamiętajcie.
Wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Dwóch tu jest.
To Pevor jest.
Ukratammo, ukratammo. Ładujcie.
Dwóch, dwóch, dwóch. Nieśmiertelnością plus.
Co się kurwa śmiejesz, natural?
Ale to są kurwa kurczaki tej, nie?
Ale wy kurwa lecicie.
Pełna...
Tak.
Ja
Dobrze.
Kurwa, jebane zwierzęta.
pierdolę.
Jak pedały razem, kurwa, za kutasy, nie?
No,
Trzeci raz już razem za kutasy. Bo mówię, biegajcie razem, łącznie macie sześćdziesiąt I Q, kurwa, może coś wymyślicie, kurwa.
Pełna pizda.
I polecieli, kurwa.
Dzięki, Michał.
Trzeci raz.
Jebiemy ich, a ten coś pierdoli, nie? To też dobre.
sześćdziesiąt I Q i dwa centymetry piczka, stary.
Kurwa, znowu.
sześćdziesiąt I Q ich zdominowało genetycznie, kurwa. <laughs>
No, no tak. Intelektualnie w sumie, wiesz?
Nie, genetycznie, genetycznie.
Jest, jest.
Gdzie jeszcze chłopak jego pewnie.
Jest, jest Kim Dybalarz tutaj na midzie.
Kurwa, dobre info dajecie. Jest, jest.
Jest, jest, stary.
Na midzie Kim Dybalarz Dygas. Do połowy obity.
Jest, jest.
Dygas przez Soroszowi lachę robi.
Tak. Łago dygas.
Byłby.
Kurwa, jest na besie.
Dygas Soroszowi lachę robi. I tu już, kurwa, tatuś
Yy, dobity troszeczkę.
Pevor, coś tu będziesz pącił.
pewnie przyszedł. Ta.
Ja nie mam co szpącić, jak ja nie mam kurwa tego. Broni dobrej. Kurwa mać, co się dzieje? O, no i da mi daj na pysk, no.
A pierdolę, kurwa, D M G ty jesteś...
Kurwa! Ej, ale ja słyszałem, jak tam jakiś smok wybuchł.
Kurwa, czy widziałeś mnie, czy co?
Ja pierdolę.
<laughs>
Słyszałem, jak Palaka tam dawałeś
Niesamowite, kurwa.
Kurwa, no.
gdzieś.
A Gracjan, kurwa, stał i się nie
Nejda.
Widzowie, no jeden z
patrzył, kurwa.
No bo ja miałem...
tych, który daje tu performance, powinien być Gracjan, ale on troluje, no w sumie zrobił najwięcej fragów, ale no.
No ta, no troluję, kurwa.
No Gracjan, no stoisz w bombsite z granatem w łapie i co chciałem robić?
Dobra, najwięcej zabiłem tak w całym meczu. Pozdrawiam.
No tak. Nie no, kurwa, dobra, no my powinniśmy grać lepiej, też taka prawda i tyle, no.
No to tak, no ale... Gracjan sobie też kakarakę kręci.
Yy, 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 yy. Nie no, Andrzej jakoś dobrze gra, kurwa, nachlał się i patrzcie od razu, kurwa, dziewięć siedem A D R, a za normalnie
A no właśnie Andrzej coś...
Jak, jak ciastko na kacu przyszedłem i strzelam.
czterdzieści jeden, kurwa, nie? Ta, no to widzowie, to by było na tyle. Pamiętajcie, linki w opisie, sprawdźcie, specjalnie tam kodziki, nie kodziki, te sprawy. Żegnam się, z nami prezydent Warszawy, żartuję. No, cześć chłopaki.
Cześć, cześć,
Nie ma, no.
Pozdro,
cześć.
Elo, elo.
pozdro.
Siemanko.